Hello, witajcie ziomeczki z tej strony po raz... Nie, czekajcie, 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 źle mówię. Przecież to nie jest moje powiedzonko, tak więc jeszcze raz. <clears throat> Hej, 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 witajcie ziomeczki, z tej strony po raz kolejny Stivi i witajcie w kolejnym odcinku z Hexxita, tak. I tak ziomeczki, dzisiaj pozwiedzamy sobie te tereny, jak mi się mapa włączy, o jest, włączyła się mapa. Dzisiaj pozwiedzamy sobie te tereny, tutaj są takie fajne tereny, takie fajne, no, takie właśnie fajne. I zwiedzimy sobie tą wyspę, zobaczymy, co na tej wyspie jest. Mam nadzieję, że będzie coś ciekawego i jeszcze tą wioseczkę sobie zwiedzimy. To jest właśnie taki fajny teren, taki górzysty jakby teren, kurde, taki jaśny, górzysty, fajny teren. Ptaszki tu fruwają, o tam jest ta wyspa. Więc do tej wyspy pójdziemy. Ona chyba została dodana po aktualizacjach. Czekajcie, trzeba nakarmić swojego chocobo. Chocobo, chocobo. Nakarmimy chocobo. Gdzie tu są jakieś roślinki dobre dla mojego chocobo? No what the fuck, dajcie mi roślinki dla mojego chocobo. Chocobo, nie ma roślinek. Chocobo, tak jest. O, trolle jakieś, czy co to jest? Hello, trolle. Czekajcie, zabijemy to. Hello, troll. O, chyba to nie jest przyjazne. Cholera. Cholera, ogry. Ogry, what the fuck. Ogry. Ogry, ja chcę tylko roślinki dla mojego Chocobo, żeby go nakarmić, ziomeczki. Poszedł won, o kurde, ten ma tarczy. Poszedł! Lol, dobre, dobre. <laughs> Tego co się nie spodziewałem, dobra. O, tam kolejny, dobra, już go odpuszczę sobie. Czekajcie. Jakieś roślinki dla mojego Chocobo. Ja chcę tylko roślinki dla mojego Chocobo. W ogóle spójrzcie, jak ten Chocobo szybko zapierdziela i tak dalej, tak więc nie chciałbym go stracić. O, jest roślinka, nice. Nice, nice, nice. Jedna chyba wystarczy, nie? Żeby miał... O, udało się go nakarmić. Masz pełne życie. Czekajcie, zabijemy tego trolla jednego, co tam był. Gdzie jesteś, trollu? Hello, trollu. Mogę go tako? Mogę go pocisnąć? Czekajcie. W ogóle nie wiem, czy... O fuck, fuck, fuck. Nie wiem, czy wam tego Wanda pokazywałem. Patrzcie na to. Tam, tadam. I w góry ponad chmury. Tylko że go bić chyba nie mogę jak... Nie, czekajcie. Powinienem móc go bić. O, nie. Ach! Dobra, leży, zabiłem go. Ptasiek! Hello, ptasiek! Dobra, ptasiek sobie uciekł. Ogólnie mam tutaj jeszcze ten trofi tego Urgasta, to później sobie położymy w domku, o ile starczy nam czasu w tym odcinku. O, exp leci, czekajcie, muszę coś zjeść. Muszę coś zjeść. Dobra, teraz się przygotowałem i mam kill off. No, fuck. Wrednie Chocobo. Mam kill off w końcu, tak. Jeszcze nawet nie użyty. Tak więc jest moc, co prawda żelazny, ale jest. Zawsze jest, tak więc ziomeczki, ta wyspa, jak już wspominałem, została chyba właśnie dodana dopiero po aktualizacji i tych wysp tu jest naprawdę od zasrania. I zobaczymy, co na tej wyspie znajdziemy. Wydaje mi się, że można tam znaleźć King Slime'a, ale to nie jestem pewien. I sobie tą wioseczkę zwiedzimy jeszcze. No i zobaczymy, może jak starczy nam czasu, to coś jeszcze, tak więc ziomeczki, co? Lecimy na wyspę prosto.
Tu, tu, tu. Na wyspę poszli. Na wyspę czas. Co prawda tutaj już takiego fajnego terenu nie ma, bardziej taki blady, ale wow, jakie drzewo tam jest. Te drzewa są też epickie naprawdę w tym Hexxicie. Ogólnie fajna paczka bardzo. Co i pusto? What the fuck? Myślałem, że coś tutaj będzie niesamowitego. What the fuck? O, fuck. Co to jest? Aha, to nie, nie wiem, co to jest. To jest jakiś ten slajmowy blok, czy nie wiem co to. Mogę to zebrać? Slajmowe bloki. O, zebrałem, patrzcie. To chyba się wyżej odbija na tym, jak się nie mylę. O, patrzcie. Chyba. Nie, chyba to tak jednak nie działa. <laughs> Dobra, a czekajcie, jak zdejmę sobie Cloud Bootsy, będę się odbijał? O, odbija się, tak więc ten blok... O fuck. Tam, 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 tam. I się w tym topimy. What the fuck? Dobra, nieważne, okej, ziomeczki. Ziomeczki moje... O, spodni nie mam. <laughs> Nawet się nie zorientowałem, że spodni nie mam, kurde. Byłem chyba z 3 razy w swoim domku i ani nie postawiłem tego trofi, ani nie ubrałem spodni. Patrzcie, jaki ja jestem, kurde. Normalnie. Ach, to. Ja myślałem, że coś tutaj ciekawszego będzie. Dajcie mi tu jakieś mopki czy cokolwiek, bo nic tu na razie nie widzę. A mogę się tutaj wkopać w tą wyspę? Czekajcie. Mam łopatę, wszystko jest, jest moc, jestem przygotowany. Jak zawsze zresztą, nie. Jak zawsze to może nie. O, dobrze. What the fuck, jak to się niszczy? Czym? Czym to się niszczy? Może tym, siekierą, co raczej wątpię. Och, raczej się siekierą tego nie niszczy. Czym to zniszczy, ziomeczki? Slime! Hello, slime! Hello, slime! Zrespił się. Jakiś mały, ale się zrespił. A ja mogę swojego chocobo wziąć tą patrzcie. Ej! Oddajcie! Chocobo! Ląduj tu! Wracaj do swojego pana! Och, dobra. <laughs> Dobre, dobre. Dobra. Chodź tu, slime. Slime, slime, slime. Slime, slime, slime. Ja chcę się tylko wkopać, ziomeczki. Wezmę z powrotem łopatę, bo łopata to jest najlepsze rozwiązanie i tak o, będziemy się kopali. Gdzieś tam slimy słychać. O właśnie, tu na... To co on sam umarł? What the fuck? Chociaż sobie expa trochę. Patrzcie, jak nie jest zarośnięte trawą, blok nie jest zarośnięty trawą, to się dłużej niszczy. Jak jest zarośnięty, to się łatwiej niszczy. What the fuck w ogóle. Kurde, żeby nie spaść stąd. Chociaż w sumie jak spadnę, to się nic nie stanie, bo mam cloud bootsy, tak więc przeżyję spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Dobra. Nic tu chyba nie ma, wiecie? Taka ta wyspa jakaś puszcza jest. <clears throat> Nic tutaj nie ma, dobra, idziemy stąd. Szkoda czasu na tą wyspę. Możemy te bloki pozbierać i jakoś fajnie sobie w domku urządzić. W ogóle to domek chcę gdzieś indziej zrobić, bo jakoś tak, szczerze mówiąc, to ten domek, który mam w tej chwili, mi się nie podoba. Jakoś tak do dupy, szczerze mówiąc. Wam się pewnie też nie podoba. Dobra, nieważne.
No fuck. Fuck, to jest jakaś niebieska woda, kurde, ale ciekawe miejsce, można sobie tak pozwiedzać, zawsze coś zobaczyć. Dobra, tak więc ziomeczki, lecimy dalej. Lecimy dalej, co ty masz z głową? Hej, Chocobo! Ej, boże, mi on nie spadł, kurde. Tylko nie spadaj mi tu, dobra, naprawił się, głowa mu się naprawiła. Okej, ziomeczki. Tak więc, w ogóle z tych trolli, co tam były, czy te ogry, to coś z nich leciało? Ogry to chyba były, nie? Chyba z nich nic nie leciało tutaj. Tutaj gdzieś były te ogry. Nic nie było z ogrów, dlaczego? Dlaczego nic mi nie wyleciało? W ogóle wam może te trofi pokażę, jak to wygląda w ogóle, jak się postawi. Tak to będzie w moim domku wyglądało. Tada! To jest trofi! Dobra. Tak więc ziomeczki, lecimy teraz do wioski. Tak jak wam obiecałem. Lecimy do wioski, do wioski, do wioski. O, dobra. Daleko to ja nie musiałem lecieć. Ten Chocobo jest naprawdę dobry, czerwony, bo dzięki niemu można się prawie wszędzie przemieszczać. Ja ogólnie mu tutaj zamontowałem plecak, backpacka zamontowałem. Chocobo backpack chyba, jak się nie mylę, tylko że coś nie wiem, jak go otworzyć za bardzo. Jeśli wiecie, to napiszcie w komentarzach. Bo wiem, że się jakoś go otwiera. Patrzcie, mam 42 poziom, to mogę sobie trochę poenchantować. Może jeszcze później na końcu odcinka pójdziemy do domku i trochę poenchantuję. Jest coś tutaj w tej wioseczce? Witajcie, villagerowie! Pokradam was tu trochę, mam nadzieję, że się nie obrazicie, o ile uda mi się wskoczyć. No, wskakuj tu. Dobra, tak to ja raczej nie wskoczę. W ogóle, what the fuck, jak oni budują te domy? Jak oni tu wchodzą, kurde? <laughs> Co za ziomeczki, ty. Tutaj może jakiś normalny dom. O, tu jest jakoś normalny, to jakaś skrytka. Ja chcę domek. Oni specjalnie tak chyba budują te domki, żeby im tu jakiś sprzedawca chyba. Nie chcę. Nie, nie, nie. Nie mam nawet emeraldów. Dobra, tutaj też nic nie ma. Ja chcę jakieś itemki. Macie tu jakieś itemki? Tutaj ten. No. No, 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 no. Wyleciało mi z głowy teraz, a nie chcę jakieś głupoty strzelić. Tu jakieś te domki, domki. Nic tu nie macie ciekawego. M, M, M. M, M, M. O, ten domek wygląda na duży. I mam nadzieję, że w nim coś tutaj będzie. To jakieś takie tereny bagniste się robią. What the fuck? Czekajcie, trzeba to rozwalić. Dobrze, że mam swój kilof. Dobrze, że mam swój kilof. Tutaj też nic nie ma. Myślałem, że jakieś itemki tutaj będziecie mieli. Ty widzę, tutaj w dziurze siedzisz, ziomeczku. Miło, wygodnie ci tam. Dobra. Jeszcze tutaj. O, co to jest? Co to jest? Co to jest? Aha, tu chyba można sobie <clears throat> A nie, czekajcie. Nie, to wiem, że to jest z jakiejś modyfikacji, na pewno tutaj się, nie wiem, enchantuje coś czy coś takiego, jakoś się przepala czy coś. Jeśli wiecie, co i jak właśnie z tymi itemkami i tak dalej, jak to się wszystko robi, jak to się ogarnia, bo to jest chyba coś podobne do Buildcrafta, jak się nie mylę. Tak więc jeśli wiecie co i jak, to możecie mi w komentarzach napisać. Tak więc liczę na was. A ty jak tu wlazłeś? Jak ty tu wlazłeś? Nie będę cię zabijał, bo mi ciebie szkoda, ale wyślę cię w powietrze. O fuck, chcę cię wysłać w powietrze, nie chcę od ciebie nic brać. Hehe, poszedł mi stąd, hehehe. Dobra, ale wiecie co? Tutaj i tak nic nie zrobię, to mogę to zebrać. Mogę to zebrać i to nawet może mi jako sam stojak robić będę. A to? O! Nice. To się jakoś pewnie enchantuje czy coś takiego. <clears throat> Chyba że to po prostu się jak stawia i sobie tak leży, takie... Nie wiem. Takie na itemki jakieś te podstawki czy coś takiego, dobra. Bierzemy to i stąd idziemy. Ale po co by było to wtedy? Nie wiem, dobra. Tak więc napiszcie w komentarzach, jeśli wiecie co i jak. Dobra, to co? Bierzemy swojego chocobo. Jeszcze tu na dół zejdziemy i zobaczymy. Hello, Chocobo. Hello, Chocobo, Chocobo, Chocobo. Nie ma wychodzenia z domków. Tu jest crafting. To co ja mogę skraftować? <laughs> Nic nie mogę skraftować. Dobra. No. Dobra. Noc się robi. Macie tu gdzieś łóżka, ziomeczki? Mogę u was zostać na noc, się przespać, czy coś takiego? Nie, ale by się naprawdę przydało przespać, ty. Łóżek nie mają, naprawdę, ziomki. Łóżek nie macie nawet w tych swoich domkach. Kanciapach tych. Tutaj może. Nie, pusto. Pusto, dajcie mi jakieś łóżko, czy coś, czy cokolwiek. O tu patrzcie, tu jest... Ten domek jest ciekawy, patrzcie, tutaj nie mogłem wbić, a tutaj się dużo dzieje. Dobra, rozwalimy wam trochę fundamenty domku. Trochę drzwi się rozwaliły. A nic tu nie ma. <laughs> Myślałem, że jakaś skrzynka będzie czy coś, a tu dupa. Dobra, ziomeczki. Nie no, trzeba się przespać. Tam jest crafting, ale nawet łóżka nie zrobię, bo nie mam wełny, tak więc dupa z zrobienia łóżka. Chyba będziemy po ciemku chodzić, tylko ja szczerze mówiąc nie lubię po ciemku chodzić. Ja lubię tego i tyle. To jakieś dziwne drzewo jest, co to jest? A, mój chocobo. Ten chocobo jest świrnięty czasami. Jest tu coś? Tak jakoś... Hello, nic tam nie ma, jakaś taka dziwna wieża. Nie wiadomo co to w ogóle. Dobra. <clears throat> Okej, ziomeczki, to wiecie co? Ja może wrócę do was za chwilę, jak się dzień zrobi. Albo dobra, lecimy po ciemku. A co tam, na hardcora? Na hardcora, czekajcie, zrobimy skok wiary.
Robimy skok wiary. O, jestem niewidzialny, no tak, bo mam swojego ninja Dodgera. Hop. Dobra, skaczemy. Tom, tu, du. Patrzcie, jak daleko żem skoczył. Dobra. Wracamy po swojego Chocobo. I to chyba w sumie wszystko w tym odcinku. Wiecie co? Możliwe, że tutaj to zakończymy, bo nie ma sensu też tego ciągnąć. To był taki właśnie materiał, w którym chciałem troszeczkę pozwiedzać tutaj tych terenów. O, tylko mapa się włączy. Tych terenów chciałem pozwiedzać, bo naprawdę fajnie te tereny wszystkie wyglądają. I tak. W kolejnym odcinku może powiem, co będziemy robili właściwie. A w sumie to nie wiem, muszę dopiero wymyślić, co będziemy robili. Ale wydaje mi się, że na tych terenach zbudujemy sobie domek. Zamiast tamten domek zniszczymy i zbudujemy sobie tutaj domek. To będzie chyba lepsze rozwiązanie, tak mi się wydaje. Tak więc ziomeczki moje, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia. Hej!